Zawsze występujesz na trzeźwo?
Kurde, raz chyba nawijałem po dwóch piwach, ale to wtedy byłem w jury, więc mieliśmy tylko taki showcase pomiędzy walkami, że jurorzy nawijają.
Aha.
No jakby ja jechałem z zamiarem wygrać, więc w sumie no po co mam sobie <laughs> utrudniać, nie?
A to nie dodaje ci właśnie, wiesz, na przykład odwagi?
Chociaż no odwagi mi nie brakowało. Brakowało mi może na początku pewności siebie, ale nie wiem, czy po alkoholu bym jej nie miał jeszcze bardziej rozmytej, nie? Bo no nie wiem, jakbyś miał właśnie prowadzić zajęcia na przykład dla uczniów i cię słuchają teoretycznie niżsi poziomem od ciebie i nagle masz być jeszcze mniej reprezentacyjny, no to tym bardziej cię nie będą słuchać. Ale faktycznie znam freestyle'owców, co czy po jaraniu sobie na przykład występowali, bo ich to, wiesz, trochę kreatywność im pomagało, ale to według mnie też na krótką metę, bo na przykład dwie bitwy ci wtedy okej, rozszerzy banie, a nagle tak zaczynasz regularnie robić i już twój mózg, wiesz, jest zmęczony po prostu, jest przestymulowany kompletnie. Po alkoholu myślę, że też jest taka, u niektórych freestyle'owców jest taka granica, że właśnie jak, nie wiem, dwa, trzy piwka sobie strzelą, to idealnie, bo właśnie im puszczają takie lejce im puszczają, że właśnie się nie hamują, nie wiem, z jakimiś punchline'ami takimi bardziej chamskimi, czy właśnie jakby luźniej to powiedzą, nie ma takiej napinki, ale no nagle łyka więcej wezmą i od razu kaput, nie? Przegrywają, już po prostu mózg nie działa, ale chyba niestety taką używką, która najbardziej by freestyle'owców, wiesz, wzniosła na chwilę na level wyżej, to <laughs> bardziej jeszcze jakieś inne używki, nie?